No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Milionowic. No i słuchajcie, w tym odcinku powiem wam tak szczerze, że nie, że nie byłem na serwerze około tygodnia. No i tak sobie wracam do mojego domku, patrzę, a tutaj jest skrzynka, tam jest skrzynka, więc w tym odcinku czas najwyższy, aby się wziąć w garść, no i tak na porządnie teraz się tutaj, wiecie, wziąć i te wszystkie tutaj skrzynki i takie sprawy tutaj formalne pozałatwiać, ponieważ z tego co widzę, to jest jakaś ważna informacja od Maciocha, wesołego jajka rzeczy Macioch, superowo. On nam serio daje jajko w ogóle i beka, to jest, widzę, że jakaś jeszcze inna wiadomość, więc to zaraz ogarniemy, moi drodzy, bo też, ale jeśli nie mylę, coś tam Abra mówi, żebym sprawdził skrzynkę przed nami, bo jest bar- bardzo ważna. To jeszcze jakaś, widzę, że jest wiadomość, ważna informacja o banie dla Elvisoo? Okej, tego nie zauważyłem, ale no powiem wam, że no chyba dobrze, więc zaraz sobie to ogarniemy, bo już się boję, teraz jestem w ogóle na serwerze tylko ja i Abra, więc tym bardziej może być tutaj grubo, więc w tym momencie, moi drodzy, po prostu subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, codzienny odcinek, więc to jest serio bardzo ważny sub, żeby was nic nie przegapiło, moi drodzy. W tym momencie strzelcie w tego suba, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale sto procent z was, jak strzeli zaraz suba, otrzyma darmową mikrofalę, dokładnie, to nie jest scam, więc subujcie kanał w tym momencie, a my lecimy zaraz tak się na poważnie zastanawialiśmy, ponieważ z tego co widzę, no wiem, ja wiem, że ta afera budynkowa była przegięciem, ale spokojnie, przecież tu jest, jest właśnie wszystko załatwione, to już minęło, pogodziliśmy się, jest wszystko git, więc teraz sobie chociaż zerkniemy, o co tutaj chodzi, bo to chyba jest jakaś starsza, starsza wiadomość, to jakby naprawdę, bo ja, ja nie byłem na serwerze od kilku dni i ja tego po prostu nie widziałem, więc teraz chwila prawdy, moi drodzy, zobaczymy, o co tutaj w ogóle chodzi, bo miałem dzisiaj taki plan, żeby w ogóle iść mój hotel dokończyć, więc lecimy zaraz sobie, okej, Elvisoo, miarka się przebrała, dobra, to jest o dobre, to jest pewne, że to jest o dobre, okej, naprawdę, miarka się, się przebrała, naprawdę, okej, pamiętasz, jak wpakowałem cię do pierdla, no, powiem wam, że no nie dałoby się to o tym zapomnieć, jakby tak szczerze, nie, naprawdę, dzisiaj po prostu bądźcie na odcinku do końca i zobaczymy, co z tego wyniknie, bo to się robi naprawdę chore. Dobra, lecimy dalej. Umówiliśmy się, że na Wielkanoc wychodzisz na niedzielę oraz poniedziałek. Mamy właśnie poniedziałek, idę sobie do swojego wieżowca, abrowca, który odzyskałem od Agentixa. Ej, o tym mi nie wiadomo. Po twojej głupiej akcji i co widzę? Widzę rozwalone dwa piętra oraz recepcję. Eee, kto oglądał filmik, ten wie, co się stało. To nie były <laughs> oczywiście moje wina, tylko dwóch creeperów, które były w środku i braku oświetlenia w jego budynku, naprawdę, znaczy w moim budynku. Dobra, okej, widzę rozwalone dwa piętra i recepcję, a podłoga jest terakoty, za którą płacę emeraldami. Gościu, ciebie chyba coś pogrzało. Dodatkowo pamiętasz, że wisisz mi trzydzieści sześć złota za czynsz, kiedy byłem właścicielem wieżowca stojącego przed tobą. E, chyba bardziej nauka zmienia, ale no niech będzie, no niech będzie. Okej, więc kończyłem teraz chyba tutaj. Gościu, opamiętaj się, jak jeszcze brak czynszu rozumiem i to, że poszedłeś siedzieć do więzienia, ale jeżeli jeszcze raz zobaczę, że rozwalasz mi wieżowiec, to wygrywasz ban na Milionowicach stereotypie, ja nie żartuję. Okej, please opamiętaj się, bo chyba szykuje nam się wojna. Jak to? Nie, jakby, nie, jakby nie, a tego byś nie chciał, ziomuś, oj nie, jakby naprawdę mnie zaraz po prostu jakoś straszy, gościu, dobra. Mam nadzieję, że więcej nie zobaczę rozwalonego wieżowca, ani lodowca, ani nic innego, X D, X D, X D, X D, X D, pozdro byku, łabanik sobie Się szykuje, elo. Okej, więc moi drodzy, jakby tutaj absolutnie nie mam pojęcia, o co chodzi, ale z tego, co mi się wydaje, to jest po prostu manipulacja, którą nam użył Agentix, jakby naprawdę, ponieważ Agentix, jak chyba, moi drodzy, każda osoba, która oglądała mój filmik, wie, no ten wieżowiec mi po prostu sprzedał, on mi go po prostu sprzedał i to było jawne na odcinku. No i z tego, co teraz rozumiem i z tego, co jeszcze wypisaliście mi w komentarzach, to się okazało, że Agentix po prostu mnie tak lekko skamował i on go sprzedał Abrze, tak oficjalnie, a mnie tylko wkręcił, że go sprzedał mi, rozumiecie, to jakby naprawdę, ja tutaj nie wiem, o co chodzi, ale naprawdę, teraz mi to po prostu tak wygląda, jakby naprawdę po prostu Agentix mnie oszukał i jeszcze Abra potem był na mnie zły przez to, co Agentix zrobił, naprawdę. Co w ogóle jeszcze pisze, okej, czyli to już z tego, co widzę, Abra to sobie wszystko ładnie wyremontował i ten sobie, sobie budynek prze przejął, więc już spoko. No powiem tak, niech już będzie. Ja w ogóle powiem wam, że nawet sobie zbierałem te materiały, żeby ten budynek kończyć, ale wiecie co, tak może już tutaj w ramach rekompensacji dla Aberki polecimy po materiały i mu to jeszcze lekko rozwiniemy do góry, ponieważ naprawdę moim celem nie było to, aby mu zrobić na coś, jakby naprawdę, chyba każdy wie z mojego odcinka, że ten wieżowiec po prostu kupiłem, ale to był jakiś scam od agenta, jakby serio, nie skomentuję tego, jakby Agentix byczku, nie pozdrawiam cię, naprawdę Agentix, nie, jakby ja rozumiem wszystko, ale taki scam na mnie, dobra, nieważne, lecimy zaraz sobie, bo moje materiały budowlane i tak chociaż w ramach rekompensaty dla Aberki, mu ten wieżowiec lekko ogarniemy i napiszemy zaraz dla niego formalne przeprosiny, ponieważ to nie było w moim celu, aby zrobić mu na złość, jakby naprawdę, moi drodzy, serio mówię, więc teraz sobie zgarniamy to, no i oczywiście storka, bo to nie było celowe zagranie, więc teraz sobie zgarniamy to wszystko i lecimy sobie po książeczkę, mam już tutaj w ogóle jakąś fakię, więc super, okej, ale chyba lepiej wziąć tam od Macioszka, to chociaż nie, bo nawet nie ma ta, tej książki, to nieważne, więc spoko. Teraz sobie tylko tą całą tutaj zawartość usuwamy i zaraz napiszemy do niego info, ponieważ ja tutaj nie chcę się z nim kłócić, ani tym bardziej nie chcę wyrwać bana. Czemu to się w ogóle nie kasuje? Czekajcie. O, teraz dan klikamy i jest już git, więc trzeba chyba zrobić po każdej stronie, z tego co rozumiem, więc dobrze. Dwójeczka, trójeczka, dan i czwóreczka, więc superowo, zaraz to wszystko sobie ogarniemy i naprawdę musimy chyba poważnie pogadać z Abrą i musimy go na pewno przeprosić za tą całą sytuację, która nastąpiła, no w sumie no... No niby z mojej winy, ale to jest zawsze tak, że no wiecie, wina leży po środku. Agentix by ten budynek sprzedał i tyle. Lecimy zaraz na górę i mu go jeszcze bardziej rozwiniemy. Chociaż tyle możemy zrobić, żeby dla niego takie zrobić małe przeprosiny, taką niespodziankę. Zwałek, zaraz sobie polecimy na górę i piszemy ważną informację dla niego. A też w ogóle, moi drodzy, swoją drogą wam bardzo polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, bo tam są serio chore akcje i tam nawet wbił odcinek z kamerką, więc wam to bardzo polecam. Oczywiście jest link do tego kanału w karcie, w opisie i wszędzie. A teraz startujemy pisanie tej wiadomości dla Abry. Okej. Szanowna Aberko, <laughs> szanowna Aberko, kropka. Okej. Z całego serca się przepraszam, okej, to będzie takie bardzo oficjalne, z całego serca e, cię przepraszam e, za sytuację, sytuację, która nastąpiła na serwerze, nastąpiła na serwerze, na serwerze już tutaj napiszę, bo w ogóle ja mam też teraz tak, że ja mam ta, tak mikrofon, że w ogóle nie widzę klawiatury, więc to jest tak lekko by mówił, że uwłaczające, ale trudno. Okej. Zaszło nieporozumienie, zaszło nieporozumienie, nieporozumienie Spowodowane oszustwem. Okej. I to, to jest też, powiem wam, że dziwne, ale to nie było moje oszustwo, nie? Okej. Agentix sprzedał mi twój wieżowiec, twój abrowiec, abrowiec parę dni temu, okej. Okej, teraz mam tu już wszystko napisane ładnie. Nie miałem, nie miałem pojęcia, że masz do niego prawa, więc zacząłem, to już chyba coś na, na, na mnie zmieści, więc zacząłem e, przekształcać, przekształcać go w hotel. Okej. Czy ja mogę w ogóle za to serio przepraszać, czy nie, ponieważ to jest naprawdę sytuacja nie z mojej winy. Okej, zacząłem go przekształcać w hotel. Okej, sytuacja, sytuacja się nie powtórzy, powtórzy i wyjaśnię to z agentem. Okej, i by the way, i B T W rozwinąłem ci lekko abrowiec. Okej, pozdrawiam. No i git, moi drodzy, no i teraz jest super. Tylko teraz potrzebujemy jeszcze jakiejś skrzynki, czy jak zwał, jakieś tam jeszcze ramki, byleby coś tam mu zaraz włożyć i to po prostu, żeby widział. Więc zaraz sobie staka i lecimy z tym, ponieważ tu jest naprawdę w tym odcinku, moi drodzy, sporo pracy. Dobra, po kolei wszystko. Gdzie jest zaraz jakaś skrzynka albo ramka, czy cokolwiek, gdzie możemy tą całą wiadomość włożyć. Tutaj nic takiego nie widzę, więc wielki przypał, może jakoś tutaj coś będzie. Jakby naprawdę w ogóle u Maciocha, powiem wam, że sądzę, że ten materiał w ogóle chyba jest jego, czy nie? Jakby nie mam pojęcia, chyba była ta skrzynka Abry, więc zaraz to tak po prostu jakoś rozwiniemy, ale potrzebuję zaraz jakiejś pustej, wolnej skrzynki. O! Chyba że potrzebuję osiem drewna i sobie już jakoś tam sami zaraz poradzimy, więc sekundka, lecimy do craftingu, więc się po prostu bądź na odcinku do końca, bo trzeba Aberce się jakoś tutaj zrekompensować za oszustwo agenta, jakby nie miałem pojęcia, że Agentix serio mi taki numer wywinął, jakby naprawdę taki numer, więc teraz tutaj wręczamy i potrzebuję też jakieś tabliczki, więc teraz ty gościu, okej, więc teraz tak. I dajemy sobie teraz tutaj dla... Dla kochanej, <laughs> kochanej Aberki. Dobra, okej. I się jeszcze podpiszmy może jakoś szybko. Elvisoo, Elvisoo, więc teraz cyk. No i cóż, hmm... Według mnie najciekawsze co możemy zrobić, to lecieć na górę i ten budynek tylko tam powiększyć, bo tam pamiętam, że około kilka dni temu, no chyba było to jakoś, no nie mam pojęcia, z pięć dni temu, może jakoś sześć, zacząłem rozwijać ten wieżowiec do góry z myślą, że to będzie mój hotel, w którym będę, no, no jakiś sobie hajsik zarobił, ale okazało się, że no nie, że Agentix oszukał mnie, a Werkę i ogólnie no troszeczkę nawywijał, nie? Ale już tutaj trudno, po prostu w tym odcinku zajmiemy się tym, aby ten tutaj wieżowiec Abry jak najbardziej udoskonalić, żeby chociaż troszeczkę mu się zrekompensować za tę krzywdę, ponieważ no jak chyba każdy wie, no okej, może Agentix mnie oszukał, ale to jednak wiecie, to nie jest wina Abry, nie? A on już tam pomyślał, że to jest serio nie jego, ja mu już, już tabliczkę tam zniszczyłem, więc serio, teraz po prostu z tym polecimy na szybko, ogarniemy mu jakoś to wnętrze, żeby to wyglądało ładnie i kolega będzie szczęśliwy i może na mnie się nie będzie obrażał, może nie będzie w ogóle bana, no a chyba jak każdy wie, to nie byłby mój pierwszy ban i oby to był ostatni, jeżeli jakiś w ogóle będzie, więc teraz tak, lecimy sobie teraz do, do samej góry jakoś i sobie poradzimy, więc teraz cyk i cyk, w ogóle wow, jaki tu jest idealny widok, tu widać dosłownie całe miasto, dosłownie, no może i nie, bo jeszcze tu jest tak lekko Macioch, Macioch Tower i Maciochowej Góry, ale jakby serio, przez te wszystkie lata to miasto się tak rozwinęło, że to jest jakiś szok, to jest jakiś hit, nie? Więc teraz jeszcze polecimy jakoś tędy, tędy i owędy, więc gościu gituwa, lecimy, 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 więc dobrze to wygląda. To jest już kolejne piętro, które jest skończone i właśnie, nawet specjalnie, specjalnie na ten odcinek wziąłem lampki i zaraz na każdym piętrze postawimy po jednej lampce, bo na odcinku jak budowałem hotel, na samym końcu filmu mi wybuchły dwa creepery na piętrze, więc cóż, hmm... W mojej opinii warto byłoby to oświetlić, ponieważ nikt nie lubi, jak mu creeper wybucha w jego budynku, więc tutaj wbija jakaś lampka, tutaj wbija lampka, po prostu tutaj będziemy mu to tak lekko ogarniali w ramach przyjacielskiej, wiecie, rekompensaty, więc teraz sobie wszędzie wbiję światełko, aby Abra nie miał tu już więcej incydentów z creeperami, więc teraz cyk i lecimy sobie jeszcze wyżej. Okej, więc teraz tak, proszę bardzo, teraz będzie tutaj wszędzie światło, nawet na piętrach pustych, gdzie nic nie ma, żeby tutaj nie było kolejnych mobków, bo może i z takiego pustego pięterka zrobi się po prostu jedna wielka dziura, więc teraz sobie lecimy jeszcze wyżej z tym. I chyba na tym skończyłem odcinek temu, że sobie robiłem te wszystkie tutaj e, podłogi, więc teraz tym lecimy sobie dalej jeszcze, żeby to się dalej rozwijało w górę, ale wpierw to gościu szyby, dopóki jakieś mamy, tutaj mamy te szyby, więc teraz sobie od razu użyjemy, żeby potem ich już nie używać, więc teraz mamy tu ogarnięte, więc teraz sobie lecimy tylko tak lekko wyżej. Okej, więc to wygląda to spoko, lecimy gościu i jest to, powiem wam, że mega wysokie, ponieważ to jest, o ile się nie mylę, no tam jest jeszcze tego budynku, a to jest maksymalna wysokość w grze, więc to jest według mnie mega bliskie, aby być na najwyższej możliwej wysokości w Minecrafcie, więc zobaczymy, co z tego będzie. Jestem ogólnie dobrej myśli. Okej, więc teraz też damy sobie światło, bo zaraz się robi nocka, a w nockę jest tych mów jak, jak najwięcej, więc cóż, unikajmy tego, bo już okej, spoko, jak to było moje, to to po prostu olałem i tylko nawet nie, nie naprawiałem, tylko sobie czekałem na moment, kiedy to będzie odpowiednio, okej? Ale okazało się, że wtedy Abra wbił, no i zobaczył to i to serio powiem wam, że no, pewnie się wkurzył kolega, no bo kto by się nie wkurzył, nie ukrywajmy tego, kto by się nie wkurzył, więc teraz tak, teraz tak i teraz tak, więc git. Tu już jest jeszcze parę szkła, więc dobrze jest gościu, tu w ogóle idealnie w tym miejscu chmury, o jacie, to jest mega wysoko, dobra, więc teraz tak i git gościu, teraz to wygląda naprawdę spoczko i mi się już powoli kończą szyby, mam tylko półtorej staka, ale może być, zaraz jakoś poradzimy z tym. Okej, teraz tak, hmm. No i jeszcze sobie teraz polecimy już z podłogą szybko. I zresztą w ogóle odrzucając te wszystkie komentarze, które były, zrobiłem to sam, a nie u jakiegoś villagera Abry, ponieważ tego, co u was czytałem, ma Abra ma jakiegoś wieśniaka, któremu to opyla, tą taką terakotę, zrobiłem ją sam, żeby to po prostu już tutaj uprzedzić, nie? I sobie lecimy jeszcze tutaj do góry szybko. Cyk, cyk i cyk, cyk i cyk i cyk, więc spoko. To już jest kolejne gotowe piętro, jakby naprawdę wow. Idziemy jak burza i pewnie Abra będzie wdzięczny, no i możliwe, że nam w końcu wybaczy, no w końcu, Abraka jakby byku, nie gniewa się na mnie, spokojnie, spokojnie mordo. Teraz tak, okej, i jakby naprawdę coraz bliżej tego miejsca. To jest około, chociaż nie, to jest, no, to jest nadal nisko. Myślałem, że to jest o wiele wyżej, ale jednak to nie jest wcale aż tak dobrze. To może jest jedna trzecia tej całej wysokości.
Ale jakby to serio zrobić, to Abra miałby najwyższy budynek w mieście kiedykolwiek w historii miasta, naprawdę. Nie było wyższego, no chyba że mój wieżowiec, no nie, chyba nie było takiej możliwości, chociaż czekajcie, no nie, on jest wyższy od mojego starego wieżowca, który został zburzony około półtorej roku temu, naprawdę to jest kupa czasu, ale no jednak to miasto ma swoje lata, to jest taki, no, element historyczny, naprawdę, to jest, powiem wam, że miasto, w którym jest tyle zabytków, tyle budynków, które były, a już zniknęły, już z nami ich nie ma, na przykład pierwszy dom Abry, przed ten brzozowy nad, nad, nad tym, nad, nad tym takim stawem, co tam jeszcze było, co? Tam jeszcze chyba był domek agenta na tej górze, jakby serio, tutaj było tyle budynków sentymentalnych, tam w ogóle co było w tym miejscu, co? Tam był Sejm Milionowic, o ja cię, faktycznie tam był Sejm. Oj, kto pamięta, niech napisze komentarz, ponieważ to są mega stare czasy. A my teraz lecimy do góry, ponieważ o ile się nie mylę, na odcinku ostatnim zabrakło mi tych cegiełek, więc teraz sobie je dokończymy i będzie wszystko z głowy, więc teraz tak, teraz tak i teraz tak, gościu, więc gituwa, spoko, okej. I zaraz będziemy sobie to jeszcze kładli jakoś szyby i będzie wszystko ładnie wykończone. Okej, więc teraz tak i lecimy od razu też sobie z tymi szybami na niższym piętrze. Mam tego teraz pustaka, więc zaraz się skończą i będzie po ptakach, jakby naprawdę, to dość lipa. No bo troszeczkę powiem wam, że nie jest to komfortowe, jak się mieszka na jakimś piętnastym piętrze, a nie ma no, na miejscu okna, ale no cóż, bywa też tak, nie... <laughs> Trudno. Okej, teraz cyk, proszę bardzo, idealnie mi się skończyły szyby, więc teraz lecimy na górę i zróbmy też wszędzie podłogę, dopóki mam to coś, mam te śmieszne bloczki, lecimy z tym, lecimy, lecimy, żeby to było wszystko ładnie symetrycznie, bo jak się tam na przykład obróci, to ta minka creepera jest w innym kierunku obrócona, więc tak nie może być, musi być wszystko idealnie symetrycznie, bo symetria to jest podstawa budynków. Lecimy jeszcze wyżej, no i powoli nam się kończy piętro, no powolutku nam się kończą wszystkie piętra, więc tu polecimy jak burza, no i chociaż tyle możemy dla Abry zrobić w ramach rekompensaty, ogarniemy i cały wieżowiec mu wyremontujemy, żeby kolega był pozytywnie zszokowany, więc teraz sobie też weźmiemy te cegiełki szybko i lecimy sobie z nimi w odpowiednie miejsca, w których powinny być. Okej, teraz tak, teraz tak i teraz tak, teraz jest tu i widzę, że gituwa. I to pamiętam też, że piętro każde było na czwórkę czy na piątkę? Chyba na czwórkę, raz, dwa, trzy, cztery, okej, jest czwórka, no już pamiętałem, więc lecimy teraz tym dalej. Teraz kwarc do ręki. I liczymy znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu już będzie podłoga robiona. Sobie nawet to jakoś teraz zaznaczmy. Tu jest dobrze, jest dobrze. Raz, oj, postawiłem tutaj klocek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu sobie tutaj wbija podłoga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podłoga. No i chyba na tyle tego teraz wystarczy, bo to jest naprawdę już wysoki budynek, no który, no wygląda na mega niebezpieczny, jak nie ma szyb. Ale już piasku więcej nie mam, więc to jest taki nasz lekki, by mój już problemik, więc trzeba będzie go sobie ogarnąć. A jeszcze jakoś sobie poradzimy. Czy ja tam widziałem Abrę? Okej, miejmy nadzieję, że tutaj teraz nie wbije do mnie na górę, żeby mnie wyjaśnić. Może zauważy, że mu pomagam, a nie przeszkadzam. Oby tak właśnie było, bo się kolega jeszcze wkurzy i co ja biedny zrobię, jakby naprawdę. Ja tutaj nie robię nic złych intencji, ja mu tylko pomagam w ramach, no, w ramach przyjacielskiej przysługi, gdyby nawet bym to ujął, nie? Więc teraz sobie lecimy na tą wysokość, tutaj uznajmy, że to jest ta nasza maksymalna wysokość. Czy to jest tutaj w ogóle dobrze, czekajcie. Już teraz sobie ten cały dirt skopiemy. Okej, teraz tak, teraz tak i teraz tak. Czy to teraz będzie też kolejne pięterko, czy jednak nie? Bo nie pamiętam.
Hmm, raz, dwa, trzy, cztery, okej, to jest idealnie tak samo jak powinno być, więc dobrze gościu jest, dobrze jest, więc teraz sobie lecimy tylko od dołu i do tego miejsca dokończmy i będziemy mieli serio już z tym spokój i będziemy mieli pięterko perfekcyjnie ogarnięte. Tu jest, widzę, że wszystko ok i mi się już też widzę, że powoli, no powoli, skończyły mi się już szyby, więc przypał. To jest w ogóle teraz też ogarnięte dobrze, tak, bo tu jest taka prosta linia z kwarcu podwójna, czyli dobrze mi wszystko idzie, nie popełniłem żadnego błędu w technicznych sprawach, okej, więc teraz sobie lecimy i na poziomie też tej podłogi stawiamy sobie te cegiełki, więc dobrze gościu, lecimy z tym, ten budynek ma być dokończony, albo nie nazywam się Elvisoo i tyle w temacie. Dobra, tutaj też musimy, musimy chyba sobie to jakoś teraz dać, tak to powinno być, tak, tak to jest dobrze, my sobie tak samo zrobimy z tej strony, po prostu kontynuujmy budowę tego pięknego budynku, który według mnie powiem wam, że no, może jak budował Abra, który zawsze myślałem, że jakoś tam tej budowy w Minecrafcie mega nie ogarnia, tak samo wam powiem tak szczerze, że on to zrobił bardzo ładnie, ma taki swój unikatowy styl ten budynek, wygląda inaczej niż wszystkie inne, po prostu jedno ogromne G G. Dobra, teraz to widzę, że jest ok również, możemy też sobie zaraz tą drabinkę na szybko skopać, mam siekierkę, mam siekierkę, więc super, okej, jest wszystko dobrze zrobione, chyba jest wszystko ok, tylko teraz sobie to może jeszcze jakoś przy okazji zamkniemy wszystko, żeby był tu jakikolwiek sufit na samym szczycie, bo się nam będzie padało i sobie sobie zrobimy. Okej, teraz tak, teraz tak i teraz tak, więc teraz jest gituwa, drabinki w dłoń i lecimy na dół kontynuować. Okej, więc teraz tak i też, żeby to szło na samą górę, żeby było mega wysoko, jak najwyżej się da, żeby ten budynek był najwyższy w mieście, być może kiedyś nawet będzie na najwyższą możliwą wysokość, o ile nam w ogóle starczy kwarcu na świecie, naprawdę, ja cię. Dobra. Więc teraz jest spoko, widzę, mamy do tej wysokości zrobione, więc teraz cóż, Elvisoo, moi drodzy, budujemy sobie teraz normalnie pięterka, ale wpierw tą drabinkę sobie skopmy, albo jeszcze lepiej, no skopmy może, no chociaż w sumie to będzie od razu tutaj z głowy już, nie ma co się z tym potem patyczkować, lecimy na sam dół i będziemy mieli to już wszystko z głowy. Okej, więc teraz sobie musimy też w tych miejscach dać te śmieszne cegły, tu w ogóle też po położyłem kwarc, a tak to nie powinno leżeć tutaj, więc chociaż też teraz wiemy, w którym miejscu ma być pięterko, więc w sumie nawet nie jest tak źle, bo to jest takie małe oznaczenie. To był ten poziomek? Nie, to był, to, to był poziom, bo tu jest teraz na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, więc teraz raz, dwa, trzy, cztery i tu jest piątka. Okej, teraz jest git. Teraz jest raz, dwa, trzy, cztery, jest teraz git, więc super nam to wyszło. Tylko sobie teraz to może jakoś dokończmy jeszcze bardziej, aby było wszystko już skończone. Dobra, więc teraz tak, teraz tak, teraz tak i teraz to serio wygląda bardzo, ale to bardzo gościu, no dobrze. Teraz ten budynek się właściwie już kończy i będziemy mieli przeogromną kolejną konstrukcję na Milionowicach. To jest dobrze, więc teraz sobie od razu już tak jesteśmy, zrobimy to całe pięterko z kwarcu i tak sobie polecimy od góry do samego dołu i będziemy mieli wszystko, dosłownie wszystko gotowe, więc teraz tak i też z tym kwarcem lecimy sobie w kierunku tych drabinek. Tak zrobimy teraz kółeczko i kładziemy terakotę, dopóki jeszcze ją mamy, bo już mamy końcówkę, a na każdym piętro się tego zużywa dość sporo, więc zaraz teraz sobie to połóżmy. No i ewentualnie nam jeszcze jakieś tam piętro bez tej terakoty zostanie, no już trudno, no niech już będzie, trzeba będzie albo kupić Abrę, albo samemu zrobić, więc teraz sobie lecimy z tym i cyk, dobra, i też sobie tutaj wbiłem te cegły na bokach. Jakby powiem wam, że takie budynki Takie budynki, takie odcinki z budowania bardzo lubię, bo są takie luźne i możemy tak sobie serio na chillku potworzyć, pokonstruować nowe budynki. No może nie nowe, ale chociaż jakieś tam półdoskonalać. Jest według mnie git, więc teraz tak i lecimy sobie z next piętrem z terakoty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, jestem prawie pewien, że na tego nie starczy, więc no cóż, trzeba będzie po prostu po to więcej i potem iść. No akurat jak nam zostało tak mało, naprawdę, no... No gościu, gdyby tego było chociaż o kilka więcej, to by nam starczyło, nie? Gdyby było o kilka więcej, ja nie mówię jakieś tam, nie mam pojęcia, do dwudziestu, nie? No chociażby pięć sztuk by było więcej, więc teraz tak. I lecimy teraz sobie szybko, raz, dwa, trzy, cztery. Chociaż w sumie, może to i starczy, czekajcie. Ej, naprawdę? Ej, starczyło nam! Aha, bo ja myślałem, że to jest na piątkę. Jezu, Elvisoo, naucz się liczyć, naprawdę. Popełniłem najgorszy możliwy błąd, ale spokojnie, jest to dla nas bardzo na plusie, bo jest wszystko dobrze, jak powinno być. Tu jest, widzę, że wszystko idealnie dokończone. Tu jest też wszystko dokończone, tylko nie ma tych szybek jeszcze. No i cóż, tu będzie pewnie już tam sobie szło potem kolejne piętro, a ja uważam ten budynek na dzisiaj za skończony, wykończony, ponieważ każde pięterko jest tak, jak chciałem, żeby było. Więc w tym momencie, moi drodzy, tutaj subujcie kanał, za taką tutaj pomoc Aberce w ramach przeprosin za tą akcję z Agentixem, która nawet nie była z mojej winy, ale no spoko, po prostu wam tutaj mega dziękuję, subujcie kanał, dzwoneczkujcie. Też wam mega polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars. Ja nawet bił odcinek z kamerką, gościu, z kamerą normalnie. Wam też bardzo polecam mojego Instagrama Elvisoo podłoga oficjalną, w którym macie moje zdjęcia, relacje oraz wiele więcej. No i to było chyba w tym odcinku na tyle. Wam mega dziękuję, siemaneczko, eleczko i yo!